Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, zaczynamy kolejną serię odpakowywania paczek od widzów, ale tych, które dostałem od Was osobiście na ostatniej giełdzie w Warszawie. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć kartonów. W związku z tym zobaczmy, co w nich się znajduje. Pierwsza niech będzie taka oto niebieska paczuszka, ponieważ lubię niebieski kolor. Napis na paczce ewidentnie wskazuje na to, iż jest to paczka niespodzianka. Oho, ho, co my tu mamy? Jest list. Od niego w takim razie sobie zacznijmy. Hej, pozwól, że na początku napiszę krótko o sobie. Mam na imię Zosia i oglądam Twój kanał od dwóch lat. Teraz mam dwanaście. W tej chwili razem z tatą mam dziewięć ptaszników i jedną kolonię mrówek Messor Barbarus. Kiedyś bałam się przejść obok małego pajączka, a dzięki Twojemu kanałowi już się ich nie boję. Teraz o paczce. Znajdziesz w niej coś dla siebie, dla pająków i oczywiście dla alpinki. Mam nadzieję, że Ci się spodoba i z góry przepraszam za błędy ortograficzne oraz interpunkcyjne. Zosia. Dzięki, Zosiu, za miły liścik. Zobaczmy w takim razie, co Ty tutaj zapakowałaś dla mnie, dla pająków i dla alpinki. No to dobra, z rzeczy widocznych mamy e, trójpak chrobotka reniferowego. Mamy też całkiem ładnego koloru pumeksik. Jest również mochbox. Uuu, będzie pająk, słuchajcie. Mamy i pająka. Co to za gatunek? Nie mam pojęcia, aczkolwiek jest to hybryda modelinowo, yy, materiałowo-drucikowa. Spoko. Props za inwencję, takiego jeszcze tu nie było. No i dobra, zostały nam trzy pakunki. Zacznijmy od lewego. Ha, ścinki korkowe! Jak ty mnie znasz, Zosia. No ścinki to ścinki, zawsze się przydadzą, a ten to już w ogóle taki z porostami. Bardzo ładny. Także za ścinki dziękuję. Dalej mamy, moi drodzy, kurde, bezglutenowa kość dla alpinki. Wow, no to jest coś mocnego, naprawdę. Jaka dziwna, bezglutenowa kość. Jak ona pachnie? No tak bym powiedział, pachnie takim mocnym <laughs> przysmakiem dla psa. Dzięki, obstawiam, że alpinka to się normalnie zesika ze szczęścia na taką bezglutenową kość. No dobra, było dla pająków, było dla alpinki, to teraz przychodzi na to dla mnie. Wow. No i dobra, mamy wypasioną, pyszną czekoladę i wielką pakę M M S-ów. Fantastyczna paczka, dziękuję Ci, Zosia, za nią. Kolejny mamy ogromny kawał torfu, który chciałem kupić od Daniela na stoisku, ale nie chciał wziąć ode mnie pieniędzy. W związku z tym dzięki Ci, Daniel, za ten gigantyczny kawał torfu. Uwielbiam go. Pora na taki oto kartonik.
No, ja coś czuję, że będą tam albo kamienie, albo muszelki. Uhuhu, co my tu mamy? <laughs> No może zacznijmy od tego, bo jest dobre. Cześć Kuba, tu Kacper i Bartek. Chcemy dać Ci paczkę niespodziankę. Chcemy Ci także podziękować, że robisz takie fajne filmy. Dzięki Tobie chcemy kupić Brachypelma Hamori. P S. Możesz pozdrowić nas i następujących kolegów? Tak, mogę, więc pozdrawiam Was oraz Dawidka, Pawła, Mikołaja, Czuksa i całą szóstą klasę. Sorry za ortografię. I dostałem jeszcze zakrętkę z Tymbarka, która świadczy o tym, że spotka mnie coś miłego. Dobra, dzięki chłopaki za liścik. Zobaczmy, co wy tutaj wyszpąciliście. No więc mamy pudełko na co chcę. Dostałem również niech ci dobrze służą. <laughs> Okej, czyli tu są kamienie. Dzięki chłopaki, myślę, że prędzej czy później znajdę dla nich zastosowanie. No i dobra, co my jeszcze mamy w tej paczuszce? E, mamy dwie rzeczy, które ciężko jest zinterpretować. To by w sumie było fajną kryjóweczką, ale spleśnieje niestety, także szkoda. A to wygląda jak, yy, jak ta. W Mario były te rosiczki, to to wygląda jak ta <laughs> rosiczka z Mario. Następnie jest... Uuu, mamy tutaj najprawdopodobniej jakąś ledową lampkę. Na specjale. Pytanie, czy to świeci i jak to świeci? Aha, no tak bym powiedział. No niestety, ale świeci to nie bardzo, ale może trzeba wymienić baterię. Mimo wszystko dzięki. I zostały jeszcze trzy rzeczy. E, mamy fajnego <laughs> gumowego pajączka. Jest również pojemniczek z plastelinową przykrywką, no to, to niestety się nie daje, nie nadaje do niczego. Oraz szczypiec mojego kraba. Jest i szczypiec kraba. No pięknie. Dzięki chłopaki. Przechodzimy dalej. Wjeżdżamy z kolejnym kartonikiem. Co w nim się znajduje? Przekonamy się już za dosłownie sekundę. O, no fantastyczne rzeczy, moi drodzy. Zaczynamy od spróchniałe drewno, pięćset mililitrów. No kto by pomyślał? A ciekawe, do czego w ogóle takie spróchniałe drewno e, najlepiej wykorzystać. Wow, nie widziałem czegoś takiego. Bardzo fajne, bardzo fajne, dzięki. Będziemy kombinować, co z tym zrobić, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Dalej mamy, o, czekajcie, bo tu widzę list. To od niego sobie zacznijmy. Cześć Kuba, nazywamy się Krystian, lat jedenaście, Karol, lat jedenaście oraz Dawid, lat siedem. Dzięki Twoim filmikom na YouTubie szybko podłapaliśmy zajawkę na posiadanie pająków. Krystian będzie posiadaczem chromki, a Karol jest posiadaczem braszki Hamori i chromki również. A Dawid będzie posiadaczem gekona Lamparciego. Dzięki między innymi Twoim filmikom zdobyliśmy potrzebną wiedzę do hodowania pająków. Dziękujemy Ci bardzo i pozdrawiamy. Ja również Wam chłopaki dziękuję za zwięzły liścik oraz za paczuszkę, w której mamy następnie... Uuu, słuchajcie, tam chyba jest fluorescencyjny pająk.
To co? Patrzymy, jak świeci? Możemy go tutaj naświetlić konkretnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I co? Świeci czy nie świeci? Kurczę, nawet przygasiłem lampy, ale tak właśnie nie bardzo on świeci niestety. Może trzeba będzie go dłużej naświetlić, nieważne. Następnie mamy wermikulit, przyjemna paczuszka. Chrobotek, a jakże. Chociaż ja wam powiem szczerze, że tak średnio przepadam za tymi mega jaskrawymi chrobotkami. Powącham sobie go. Nie wiem czemu, ale lubię wąchać te chrobotki. Nie pytajcie. Jest mega fajna tuba korkowa i to patrzcie, jeszcze taka, taka niemalże oryginalna, z wkładem, z gałęzią w środku. Bardzo fajna. Bardzo, bardzo ładna tuba, dzięki. Oraz jakieś takie, bym powiedział, orzeszki ozdobne. No, coś takiego. Do detalingu na pewno kiedyś użyję. Dzięki chłopaki, naprawdę spoko karton mi podarowaliście. Teraz mamy taki kartonik. Powiem wam, że jest bardzo, bardzo lekki. Na oko z pół kilo albo nawet mniej. Dobra, otwieramy. Okej, co my tu mamy? Zacznijmy od listu. Cześć Kuba, jestem Igor i mam piętnaście lat. Od dziecka uwielbiam zwierzęta, zwłaszcza pająki, ale to dzięki tobie zainteresowałem się terrarystyką. Oglądam i subskrybuję cię od około pięciu lat, a terrarystyką osobiście zajmuję się rok. W swojej małej hodowli posiadam prawie dorosłą parę Caribena versicolor, dorosłą samicę Davus pentaloris, Pterinopelmesa zimai L trzy oraz Haplopusa S P Columbia Gross L cztery, a oprócz ptaszników mam także żółwia stepowego, myszoskoczka i kolonię mrówek Temnothorax S P. W przyszłości na pewno powiększę swoją hodowlę oraz mam marzenie rozmnożyć gatunek Caribena versicolor. Mam nadzieję, że paczka Ci się spodoba, mimo że jest skromna. Dzięki Igor, trzymam kciuki za Twoje rozmnożenie versicolorek w przyszłości. W sumie to wcale nie jest nic trudnego, więc raczej sobie poradzisz. Tutaj mamy jeszcze reklamkę Instagrama i przejdźmy do tego, co znajduje się w kartonie. To będzie coś dobrego, podejrzewam. O, <laughs> o, jest grubo. Jak ja lubię takie <laughs> rzeczy. O nie, patrzcie! No patrzcie, co tu się dzieje. Okej. Nie uwierzycie, ale aparat mi tutaj wyłapał twarz. Nie wiem jakim cudem, no ale tak zrobił. Ale spójrzcie na to! Nie no dobra, to jest jeden z najgrubszych fanartów, jakie dostałem. Bardzo lubię takie poryte rzeczy i to się naprawdę idealnie wpasowywuje w klimat porytych fanartów od was, naprawdę. No, no nie, no jest szaleństwo. Dzięki Igor, jesteś naprawdę szalonym typem. A w paczce znajdziemy, ee, no same przydatne rzeczy. Ja uwielbiam takie paczki, serio, bo to się mega zawsze przydaje. Mamy tutaj bioterowy mech, bioterowe porosty, ścinki palmowe i sztuczne roślinki i nawet trochę kamyków. Dzięki Igor, spoko karton mi dałeś.
Spójrzcie na to. No, nieźle. Od Konstancji dla Kuby. Pytanie, czy to Konstancja robiła tego fanarta, bo ja wam powiem szczerze, że no wygląda jak robota profesjonalisty. Serio, ktoś naprawdę musi umieć grafikę, żeby coś takiego stworzyć. Jest to naprawdę przepiękny kawał roboty. Naprawdę wypas, wypas totalny. Także dziękuję za to. A drugi fanarcik jest od... czy to będzie widać? Dla pana Kuby od Patrycji Wygody. Gotowi? To też jest mocne. trzy, dwa, jeden. Ptaszniki Zająca i Kuba w wersji z takim fajnym zarostem. Nie wiem, czy kiedyś takiego doczekam. Będę na niego liczył. E, troszkę mam świdrujący wzrok, trzeba mi przyznać. Ale ogólnie to naprawdę bardzo spoko. Również wielki propsik. Dziękuję za to. To naprawdę bardzo miłe, kiedy rysujecie moje podobizny, serio. Mega to lubię i no parę lat temu w życiu bym nie pomyślał o tym, że nadejdą w życiu takie czasy, że ludzie będą mnie rysowali. Naprawdę super i dziękuję za to. Co prawda święta się skończyły, ale wiecie, że dla mnie to święta tak naprawdę cały rok są. E, piękna paczka, dość ciężka, szczerze mówiąc. Nic na niej nie jest napisane. Sprawdźmy w takim razie, co się znajduje w środku. Dobra, już wszystko wiemy. Paczka jest od Oliwii. Dobra, Oliwia coś tam zapakowała, przyznaj się. trzy, dwa, jeden. Okej. Na razie zawartość kartonu nie została zdradzona. Dalej mamy... O, czy to są deski? Dobra, to ja wyciągnę wszystko i będziemy patrzeć. Zaczynamy od siaty wystroju. <clears throat> Mamy tutaj kawałki kory, ale tak <clears throat> sprytnie pocięte. O, ciekawe, ciekawe. Aha, tylko że trochę, kurde, niestety, ale no zgrzybiałe, wiecie. Ja generalnie wyznaję taką zasadę, że tych zgrzybiałych elementów wystroju, które zostały znalezione w Polsce w naturze, jednak do swoich terrariów nie wkładam, więc... O, no tutaj jest to samo, więc na pewno nie będę tego używał. Yy, ale dziękuję za intencję, to się liczy. Choć na przyszłość pamiętajcie, ogólnie to im mniej takich, yy, no takich zwykłych kawałków kory z lasu, które mają grzyba na sobie, tym mimo wszystko jest lepiej. A tutaj to najprawdopodobniej jest fanarcik jakiś. Uuu, spójrzcie na tego pajączka w ogóle, co to za inwencja. Pająk ma kolce na odwłoku, ma nawet serduszko. No, bardzo fajnie. Podoba mi się zastosowanie kolorów tutaj w ogóle. Uuu, mamy jeszcze koralówkę. No, koralówka jak koralówka. Jest ona, nie da się ukryć. Ale to nie koniec, ziomy. Tam jeszcze coś jest. Uhuhu.
No, Oliwia, powiem ci, że bardzo ładnie. Widać, że coś z ciebie będzie. Nie porzucaj tej pasji, dobrze ci idzie, rysuj dalej. Co tu jeszcze zostało? No więc mamy ptasie mleczko. Tego nie trzeba przedstawiać nikomu. Znacie osobę, która nie lubi ptasiego mleczka? Dajcie znać w komentarzu. Ja osobiście nie znam takiej osoby. O, i to jeszcze waniliowe. To moja Ania pochłonie to ptasie mleczko, zanim się obejrzę. Muszę, muszę je schować przed nią, bo ona pochłania waniliowe bardzo. <laughs> Dobra, co my tu jeszcze mamy? No, powiem wam, że tak bardzo, bardzo troszkę ten pająk przypomina mi logo kanału Ciekawe Ptaszniki. W sensie też ma takiego pająka, że jest od frontu i ma tak nóżki na bok. Porównajcie sobie. Wejdźcie na Ciekawe Ptaszniki i porównajcie logo. <laughs> Co to za pająk? Koniec świata. Oraz tutaj mamy... Co my tu mamy? Czy to jest Zośka? Ale ona tam jest tak głęboko interpersonalnie, ona jest uśmiechnięta. Cholera, tego nie będzie widać. Widzicie? Jest uśmiechnięta. Dałbym alpince, ale ona to zniszczy od razu. <laughs> Ale mimo wszystko dzięki. Bardzo fajny kartonik. Plusik za inwencję i za fanarty Oliwka. Naprawdę bardzo spoko. Wow, dzięki Paweł i dzięki żono Pawła, że się zgodziłaś. E, zobaczmy w takim razie, bo tutaj widzę, że coś niezłego jest. O kurde, i jeszcze czapa, słuchajcie. Jest wypasiona biała czapa. W ogóle jakość nadruku jest ciekawa. Taka, no, bardzo przyjemna, jakby guma? Nie wiem co, ale spoko, no. I zobaczmy jeszcze w takim razie na koszulkę. Generalnie dzisiaj mierzył nie będę, bo nie nagrywam twarzy dzisiaj, ale e, jak będę nagrywał twarz, to się cały w to ubiorę po prostu i będę <laughs> wyglądał spoko. E, no, wypas logo. Ja w ogóle jestem na etapie robienia teraz koszulek, w sensie teraz jestem na etapie robienia projektów. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani e, właśnie takimi stricte koszulkami tylko i wyłącznie z moim logiem, bo ja tam się zajmuję pewnymi koszulkami, które będą miały projekt pająkowy, a logo gdzieś tam, ale dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli właśnie takie koszulki, na których jest tylko moje logo. Dajcie znać. Swoją drogą, bardzo fajna koszulka. Dziękuję za ten zestaw. Dobra, wjeżdża ostatni karton, kochani, największy dzisiaj, od Kuby. Od Kuby dla Kuby ten karton jest. I co w nim się znajduje? O kurczę, coś czuję, że będzie grubo. Najpierw karteczki. Czekajcie, ja wyciągnę te rzeczy, bo tak będzie łatwiej nagrywać. <laughs> Świerszcze się znalazły. <laughs> Te świerszcze siedziały cztery dni w aucie. <laughs> Tak jak reszta kartonów. Dobra, zacznijmy od fanarcików. Co my tu mamy? Mamy Chilobrachysa S P Electric Blue i czarną wdowę od spodu. Okej. Następnie, o, jest schludne terrarium dla wersji kolorki. Nawet w moim terrarium z wersji kolorką tuba jest również tutaj.
I mamy również list. Siema Zając, mam na imię Kuba i mam dwanaście lat. Razem z moim tatą przygotowaliśmy tę paczkę niespodziankę. Na twój kanał trafiłem przypadkiem, ale dzięki temu zacząłem interesować się terrarystyką. Oglądam twoje filmy od trzech lat, a mój tata od dwóch miesięcy. Z twoich filmów można wyciągnąć wiele informacji na temat ptaszników i innych zwierząt egzotycznych. Na giełdzie w Warszawie kupiłem sobie wymarzone mrówki Camponotus nicobarensis. O, to jest bardzo spoko wybór, te nicobarensisy, też je lubię. I dwa ptaszniki, Versicolor i Albopilosum. No, Kuba, to miałeś całkiem udaną wawkę. P S. Pozdrów mojego kolegę Janka, mnie i mojego tatę. Więc pozdrawiam ciebie, Kuba, twojego tatę oraz twojego kolegę Janka. Okej? Zobaczmy, co tutaj się dzieje na tym biurku. Świerszcze to widzieliśmy, ale beka jest, słuchajcie, taka, że są dwa świerszcze. I to nie dlatego, że Kuba mi dał dwa świerszcze, tylko bananówki są strasznymi kanibalami i one, żeby przetrwać, potrafią się zjadać, więc zjadły swoich tutaj kolegów i <laughs> zostały dwa świerszcze. Okej, następnie mamy, powiedzmy, coś takiego, albo czekajcie. Weźmiemy te pudełeczka, które są też całkiem spoko i dzięki za nie, takie pudełeczka zawsze się przydadzą, aczkolwiek już mam ich strasznie, strasznie dużo i powoli nie wiem, co z nimi robić. Mamy tutaj wór z korą. Jestem ciekawy, co to za kora. Sprawdźmy. Bardzo fajna kora. Spoko. W sensie bardzo fajnie, że tutaj jest płaska, bo dzięki temu rzeczywiście będzie można coś z niej wykorzystać. Oj, patrzcie, jaki fajny jest kawałek kory z mchem. Dobra, dzięki. Nie wiem, będę musiał to posegregować. Wszystkiego na pewno sobie nie zostawię, bo też nie mam miejsca na tyle rzeczy, ale jakiś płat na pewno przygarnę. Dzięki. No i dobra, zostały dwie paczuszki, takie całkiem ładnie przyzdobione. I mamy tu karteczki. Dla Kuby i dla Alpinki. To zacznijmy od dla Alpinki. Jejku, jakie to ładne, prezentowe. Ej, nie musicie się aż tak starać, serio, bo to aż, aż mi nie wypada dostawać takich prezentów, serio. Ja to doceniam, ale nie musicie się aż tak starać z tym pakowaniem. Uuu, mamy przysmaki dla Alpinki, a są nimi Vital Bite'y i jakaś przegrycha. Dzięki, Alpi na pewno się z tego ucieszy. I zostało jeszcze coś dla mnie. <laughs> No i takie rzeczy, <laughs> moi drodzy, to ja rozumiem. Po pierwsze, mamy tutaj naprawdę, naprawdę creepy pająka w stylu Slendermana. Nieźle. To jest mocna inwencja, szczerze mówiąc. I mamy tutaj najprawdopodobniej coś, co jest dla osób pełnoletnich i z czego Kuba zawsze bardzo się cieszy. Czyli piwka, nie? Co my tu mamy? O! Żywiec A P A, bardzo lubię. I żywiec A P A do kompletu. Dzięki, bardzo lubię i I P, i A P. Bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że czeka mnie dużo, dużo montowania dzisiaj, więc na pewno przydadzą się te browarki. No i kochani, na dzień dzisiejszy to jest tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Mam nadzieję, że film wszystkim się podobał. Swoją drogą to jest ładne, zostawię sobie to. I tyle. Dziękuję wszystkim osobom, dzięki którym dzisiejszy film miał prawo zaistnieć. Jesteście super. E, wszystkie paczki były spoko. A jeszcze na koniec poprawię wam humor <laughs> Nie mogę, po prostu ten fanart jest gruby. Tak jest. To tyle, kochani, trzymajcie się, niech wam szybko zleci do weekendu, bo w sobotę kolejny film. Hej!